Chciałem zapytać, bo co jakiś czas zdarza Ci się dowalić komuś medialnie.
Mhm.
A to Wojewódzkiemu, a to Musiałowi, albo to Gessler. Po co?
Wiesz co?
To generuje jakiś ferment, nawet dla Ciebie mam wrażenie, dla nadawcy.
No oczywiście, ja ci powiem Ci jedną rzecz. Uczciwie, czy chcesz usłyszeć uczciwie, czy chcesz usłyszeć politycznie poprawnie?
Uczciwie, tak. Uczciwie, żeby zrobić...
Był sobie taki pan generalnie, który się nazywa Andy Kaufman. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do obejrzenia cudownego filmu Człowiek z Księżyca Milosza Formana. Tam jest opowiedziana cała historia showmana z lat 50., 60. Andy'ego Kaufmana, który wymyślił, stworzył tak naprawdę podwaliny współczesnego show biznesu. Później pojawił się taki pan jak Kuba Wojewódzki, który świetnie skopiował Andy'ego Kaufmana, jest kopią, moim zdaniem, współczesną Andy'ego Kaufmana. I z drugiej strony, wiesz, show biznes nie lubi stagnacji. Jeżeli jesteś mało wyrazisty, to rzeczywiście ci się trudno odnieść. Ja nie lubię negatywnej energii, ale wiem generalnie, że od czasu do czasu dobrze jest przewrócić klocki, żeby je na nowo poukładać.
Czyli robisz to celowo.
No, z premedytacją.